Kolejna nasza rozmowa to tym razem Mikołaj Przybek. Dzień dobry, Mikołaj.
Dzień dobry, dzień dobry.
Bardzo się cieszę, widząc Cię, bo masz już za sobą pierwszy wyścig w życiu. I powiedz proszę, to było wczoraj, dzisiaj kolejny przed Tobą, proszę powiedz, podziel się z nami, jak wrażenia.
No wrażenia ciekawe. Zapewne z dzisiejszą psychiką lepiej bym go pojechał, bo miałem szansę go lepiej pojechać. Jest to bardzo ciekawe przeżycie, bardzo mi się podobało. No i po tym wyścigu zrozumiałem, że faktycznie to jest warte, wszystkie poświęcenia są warte tego sportu.
No właśnie, jak mowa o poświęceniu, to Ty jeździsz codziennie w stajni u trenera Olkowskiego i to on jest takim Twoim mentorem, który uczy Cię najwięcej?
Trener Olkowski jest moim mentorem, ale powiedziałbym, że takim największym moim wspomaganiem jest Anton Turgajew. To jednak on jest takim moim głównym nauczycielem, wręcz trenerem, pomaga mi we wszystkim, tłumaczy, więc powiedziałbym, że Antek jest takim największym moim
Wsparciem pewnie.
wsparciem, tak, tak.
Powiedz mi, mówisz, że z taką psychiką, którą masz dzisiaj, będzie lepiej, czyli co, już teraz na Safroni masz lepsze, mocne nastawienie, już pierwsze przedarte szlaki, więc teraz już będziesz pewniejszy siebie jechał.
Tak, no będę jechał pewniejszy <laughs> siebie, będę już wiedział, z czym to się je, bo tak na początku nie wiedziałem, no wczorajsza gonitwa to <laughs> pierwsze pół gonitwy to jechałem za końmi, trochę tak nie ten, ale no już dzisiaj będę wiedział, no ze środka stawki startuję, więc no już będzie lepiej, już będzie lepiej.
Ale powiedz jedną rzecz, proszę, bo nasi widzowie nie zawsze mają okazję doświadczyć wyścigu. To jest zupełnie coś innego niż treningi, przyznasz?
Tak, to jest zupełnie co innego niż trening. Tak się zdziwiłem, no to jest zupełnie co innego niż trening na zielonym czy na torze, to jest, znaczy na treningowym, to jest zupełnie co innego. No czułem się trochę, jakbym jechał galop, tylko że każdy ma cię głęboko gdzieś, no i jedziesz sobie w zasadzie sam, tylko musisz mieć... Inni jeźdźcy są przeszkody w zasadzie, więc tak, to jest...
Plany na przyszłość, rozumiem, wiążesz z wyścigami.
Tak, będę raczej wiązał z wyścigami, nie mam innych planów na razie. Jest mi tu dobrze, bardzo dobrze się czuję na wyścigach, więc tak.
Dziękujemy Państwu, że jesteście z nami i zapraszamy na nasz kanał YouTube Toru Służewiec. Tam znajdziecie analizy, wywiady i oczywiście relacje ze wszystkich wyścigów w Polsce.